Cześć, witamy Was bardzo, ale to bardzo serdecznie już w czwartym odcinku z Zagrajmy w Terraria. A w dzisiejszym odcinku zaczynamy w kompletnie innym miejscu, ponieważ w dżungli.
Nie!
Co się stało?
Już.
Okej, nieważne. Możesz się przywitać, jak chcesz.
Cześć, cześć. Tutaj było takie coś śmiesznego, nieważne, nic nie zrobiłem.
<laughs> Tak, głupi fail.
Teraz wyskocz z tego jeziora i musimy szukać Spore Vines. I czego jeszcze? Stingera i Vine'a, czyli musimy zabijać pszczoły i oto, i te snatchery.
Dobra, domyśliłem się. A, te roślinki.
Tak, to co jest pod nami.
Rozumiem.
Uwaga.
<coughs> Ojejku.
Dropo coś?
Ojejku. Chyba nie za bardzo, albo jestem <laughs> ślepy. Jedyne co mam to glowsticki. Choć nie jestem pewny, czy przypadkiem nie miałem wcześniej tych glowsticków. Więc wiesz, ale ty masz ciekawą broń. Ogólnie Plagout mi podarował lepszy bumerang, bo pewnie tego nie widzieliście.
O cholera, pszczoła, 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 pszczoła. Ki. Co ja odwalam?
O kurczę, ale jaka duża ta pszczoła. Ja spodziewałem się, że to będzie malutka pszczółeczka, a tu...
Dobra, skacz na dół.
No i nie ma pszczółki.
O cholera. Uważaj, uważaj, bo ona strzela stingerami.
Dobra, to pirania jeszcze! No. 41 silvera dropnąłem.
Ja pierdzielę. Nie, dobra, wiesz co, nie kasujemy ten odcinek i ja po prostu zdobędę tą broń.
Więc dobrze, postanowiliśmy, że nagrywki tego odcinka będą wznowione.
Nie zabieraj mi tego.
Więc co w dzisiejszym odcinku? Tak jak obiecywaliśmy w poprzednim odcinku, będziemy dziś walczyć z bossem, co nie?
Tak, dzisiaj już na pewno. Dzisiaj to jest 100%.
A z którym właściwie? Z tym gigantycznym okiem, tak? A, no dobra, tak, to jest to gigantyczne oko.
Tylko musimy iść szybko, bo zaraz się skończy noc i nie zdążymy pokonać.
To tak, oczywiście.
No to chodź.
Jesteśmy bardzo dobrze uzbrojeni, ale to dzięki Plagoutowi, jak zwykle. <laughs>
Czekaj, tylko poustawiam pochodnie, bo tak właściwie to zbytnie areny sobie nie zrobiliśmy, ale to dlatego, że mamy takie w miarę dobre bronie.
No tak, racja. Racja, i dostałem jakiś legendarny, lodowy bumerang. Jeszcze jakieś...
Dobra, to przywołuję, uwaga, 3, 4.
Dobra.
Ja zaczynam.
Ajajaj. O kurczę, po 30 od razu.
No bo to jest hard, wiesz,
A czym lepiej bić?
nie wiem,
Bumerangiem czy...
bij najlepszą bronią, jaką masz.
No ja nie wiem, która jest najlepsza.
Jejku. Jestem taki nieogarniaszy, że to jest...
Cholera, dobra, ja biję ze swojego już.
A spróbuję z tego...
Czyżbyś zginął, czy nie jeszcze?
Praktycznie.
Naciśnij heal, naciśnij heal.
Nie mam czym. Już się uleczyłem wcześniej. Oj, czuję, że tutaj będzie bardzo wiele śmierci.
Serio?
Z mojej strony.
<laughs> Dawaj się, odradzaj się szybciej, bo...
Przecież ty niszczysz te... Przecież ty niszczysz te małe oczka... Kurczę, w 5 sekund swoją bronią. Próbuję.
No bo je musisz walić w nie, a nie wiesz.
Próbuję się <laughs> odrodzić. Którym się odradza?
No nie, musisz poczekać po prostu, no bo to się samo odrodzi.
Ale dlaczego tak długo?
No bo tak jest, szczególnie...
Jejku, ja tylko się patrzyłem, jak ty bijesz tego bossa. Ja się czuję tu tak niewartościowy.
Dobra, bij jojo. No cholera, naprawdę czy on musi się fokusować na tobie?
Zginę znowu.
O, wreszcie na mnie. Się sfokusował.
Ała!
Ciesz się, Mateusz.
Jejku, co on robi?
Tylko uciekaj ode mnie, bądź jak najdalej ode mnie, dobra?
On jest jakiś... On jest jakiś...
No nie, naprawdę.
On jest nienormalny.
<laughs> Ja w ostatnim momencie się skillowałem, bo miałem już 15 HP.
Co to ma być? Czy tak będzie wyglądać każda walka z bossem?
Nie. Ten jest najbardziej wkurzający.
Tak.
Przynajmniej jak dla mnie.
Ale to jest...
No to już jest ostatnie HP jego, tak, no wiesz, to już jest chwila.
Ale ja zginąłem 2 razy. To jest jeden z najprostszych bossów w grze. Ja zginąłem 2 razy.
Dobra, odradzaj się i bierz swój reward.
No czekam właśnie, ale ja nie powinienem otrzymać żadnego rewardu, ponieważ za to, jak wyglądała ta walka z mojej strony, to jest jakiś dramat. Co ja zrobiłem? To była kompromitacja. Już mam nawet nazwę na odcinek. I gdzie jest niby ten reward niezasłużony?
No a nie znalazłeś takiej torebki?
Tak, znalazłem, tylko... A, mam, dobra. I co teraz to otworzyć?
No to musisz ją otworzyć.
Dobra, uwaga, cóż to je będzie?
Tak.
Co?
Czekaj, gdzie jest anvil? A, tam jest anvil.
A, bo to jest ten, dotyczący groby, jak zginąłem. Nieważne. A jak to otworzyć? Prawym przyciskiem nie działa.
Nie wiem, no musisz nacisnąć w ekwipunku go.
A, dobra, to wszystko tłumaczy.
<laughs>
6 golda, 82 silvera, jeszcze nie wiem, co tam wydrobiło. Rush Shield of... No to... Nie chcę. Jak to się mówi? Jak mówi się nazwę tego bossa?
Rush Shield of Cthulhu.
O, no właśnie, Cthulhu. Nie chciałem sobie łamać języka.
Myślisz, że to jest dobra tarcza?
Ja ją zakładam, bo popatrz, chodź zobaczysz na mnie.
Czekaj, tylko ja nie... Dobra, pokaż. No, widzę. I co, ona gryzie?
I teraz taki. Nie, o takie coś możesz robić.
O, jakie fajne. Tylko...
Taki taran.
Tak, tylko gdzie to sobie ustawić? Gdzie jest miejsce na tarczę? Jestem ślepy.
Nie wiem, tam gdzie jest zwykły ekwipunek, zwykły, no nie?
No tak, w sumie tak. Czekaj, ale bo ja...
No ja nie wiem, ja sobie wywaliłem
Co?
te rzeczy do wspinania się.
Mówisz? A w sumie można, w sumie to nie jest głupie.
No.
Więc może ja tak samo postąpię. Jeżeli tylko znajdę tą rzecz, którą odłożyłem.
Co prawda one mogą się kiedyś przydać, ale...
Choć nie, niech będzie tak jak jest. Wcale to nie wynika z mojego lenistwa.
<laughs>
Więc gratuluję ci oficjalnie, że zabiłeś tego bossa, ponieważ nie mogę powiedzieć zabiliśmy. <laughs> Ponieważ zbiłeś 80% tego HP, więc coś tu jest nie tak. Bo wiesz, ja się skupiam na profesjonalnym komentarzu, już wszystko wiesz. Muszę sobie jakoś uzasadniać. Rozumiesz, rozumiesz.
Tak, ja sobie biegnę. Nie wiem nawet, gdzie ty jesteś.
Nie wiem, ja sobie po prostu na osłodę tych wszystkich smutków i tego żalu po prostu sobie biję najsłabsze moby.
<laughs> Ej, dołącz do zielonego teamu jeszcze.
Aby ukazać, jakim to ja nie jestem profesjonalistą.
Albo do niebieskiego.
No dołączyłem już do zielonego, dołączyć teraz do niebieskiego.
Tak.
Dobra. Jak masz takie fetysze, to zrobię to dla ciebie.
XD.
Jak najbardziej.
Wiesz co? Nie wiem co teraz. Teraz powinniśmy niby zabić tego Braina of Cthulhu. Ale do tamtego na pewno nie damy rady.
Czy ja wiem, czy w jednym odcinku? Skoro ja tak <laughs> lubiłem.
Tamtego to na pewno akurat nie damy rady. Tamtego to by się przydał meteor, ten... Rzeczy z meteorytu.
Ja rozumiem, ale to już nawet nie chodzi o przedmioty, o ekwipunek, tylko tu chodzi o to, abym ja się nauczył grać. Może to nastąpi w którymś odcinku.
Chodź zabijemy jeszcze jednego takiego bossa, co przed chwilą, dobra?
<laughs> Nie wiem, czy jestem tego taki pewny, ponieważ znowu by się coś źle skończyło chyba.
No nie, naprawdę teraz jesteś dalej ode mnie? Wróć do domu.
Nie wiem, ja to sobie po prostu biję noby. Znaczy moby, a nie noby.
Wróć do domu, szybko. Teraz, wróć do domu.
Bo ja to jestem noob, no już wracam.
No ja sobie w tym czasie pójdę w drugą stronę.
<laughs> To fajnie, dzięki, że się oddalasz.
Nie no, bo wróć do domu, po prostu ja się tepnę do ciebie.
No idę, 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 spokojnie, spokojnie.
O nie, no Jezu, już myślałem, że to na ciebie.
Bo chcesz mnie wykorzystać, tak? Nie no, ja się nie odzywam, bo praktycznie cały ekwipunek, który teraz posiadam, to ty mi go dałeś, więc <laughs> ja tutaj nie mam prawa głosu.
Więc dobrze, co tutaj powinienem zrobić w tym domu?
No cóż. Poczekać. Albo tak właściwie pozabijaj moby, a ja coś spróbuję znaleźć.
Poczekać. No dobra, to jest ciekawy plan.
Nawet nie wiem, co ja chciałem znaleźć, a nie, czekaj, już wiem, nieważne.
Te dasze są fajne dosyć.
No, to jest fajne. No, zabić potwora na prawie raz.
Tak, teraz się posłyszę jojan.
Ja już zużyłem 90 pochodni, a nie, dobra, jeszcze 50. Przepraszam. Nie, no bo ja sobie tak oświetlam mapę, no i nie, wiesz, no.
90 pochodni. Nie, rozumiem, rozumiem jak najbardziej.
Już myślałem, że aż 90 zużyłem.
Zaraz będzie dzień. Chociaż te noce są dosyć długie.
Tak, to prawda.
No tak samo nie, bo dzień trwa tyle samo co noc.
No, cholera. Nie, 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 ja tam chyba nie chcę jednak iść.
<laughs> A co się konkretnego tam dzieje?
Nie, na pewno nie chcesz do mnie iść, bo zaraz cię zabiją.
Okej.
No, nawet kilka takich nieprzyjemnych pajączków tu jest.
Dostałeś achievement, widzę. Myślę, że ja bym mógł dostać achievement za najmniej zabitych Demon Eye.
Jak to achievement? Jaki achievement dostałem, przepraszam bardzo?
Że zabiłeś 50 z Demon Eye.
Czego?
No tych Demon Eye.
A, tego, dobra, nieważne.
Nie lubię odmieniać wyrazu oczy, więc po prostu <laughs> powiem to po angielsku. Chyba ty też nie lubisz, ponieważ tak jak odmieniasz, chyba również jest źle. <laughs> Ale ja już nawet nie zwracam na to uwagi. Ale dobrze, ja idę w kompletnie innym kierunku niż ty. Ponieważ to powinniśmy robić w tym serii właśnie eksplorować, co nie? Moim zdaniem.
Możesz zejść do podziemia, dobra? Ja bym był ci wdzięczny.
I wtedy się do mnie teleportujesz.
Nie. Nie, bo sam to zrobię.
Naprawdę wysyłasz takiego nuba na samotną podróż w podziemia? <laughs> Wiesz, co ty teraz narobiłeś? Ja właśnie schodzę, znaczy nie wiem, czy ty to sam zeksplorowałeś, czy we dwójkę to zeksplorowaliśmy, bo ponieważ nie pamiętam. Ale schodzę tutaj.
Jak będę w bezpiecznym miejscu, to sprawdzę, czy ja tam byłem, dobra? Ale na razie nie jestem w bezpiecznym miejscu.
<laughs> Dobrze.
I zaraz może mnie a ja nie mam bomb i kurna, jestem debilem.
No, dobrze.
Cholera, no. Jeszcze ten pająk pierdzielony.
Dziękuję za dodatkowe minuty w montażu.
Czekaj, czy ja mam bomby? Nie, kurna, nie gadaj, że ja nie mam bomby. Czy my mamy demolicjonista? Demolitionist?
Nie, nie mam pojęcia.
Nie, nie mamy. Ja pierdzielę, ja jestem po prostu idiotą. Mam jedną prośbę, wróć do domu. Masz takie coś jak Teleportation Potion, wróć do domu.
A, rzeczywiście.
No właśnie, wróć do domu.
Znaczy Recall Potion, czy nie?
Recall Potion, tak, nieważne, no.
O, jest, dobra.
Zwał jak zwał.
No i co tutaj mam zrobić?
I teraz znajdź w czeście bombs. I tepniesz się do mnie i będziesz musiał mi dać je. I później wrócić z powrotem do domu, bo zaraz zginiesz.
<laughs> Dobra, ale może najpierw zaczekaj chwilę.
Kurczę, znowu użyłem potki, jestem jakiś zaćmiony. Czy mam ci wyszukać bomb?
Tak, w czesach. No nie, kurna, co ja odwaliłem. Teraz wszedłem na górę i się respi od cholery.
O, no to teraz powodzenia. Da, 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 da.
Ja pierdzielę, no nie, naprawdę.
<laughs> Zbyt się emocjonujesz.
Kurna, kurna.
<laughs>
Zaraz zginę, szybko.
Co się stało? No, nie wiem. Wiesz,
Muszą być bomby.
spokojnie, dopiero pierwsza skrzynka.
<laughs>
<laughs> Teraz druga. Uwaga. Akon, dobra, parasol.
Szybko, człowieku, no, ja tu potrzebuję pomocy.
<laughs> Trudno, zginiesz w czeluściach swojaków.
Znaczy nie, no nie zginę raczej, ale wiesz.
No, czekaj, spokojnie. Jeżeli tu naprawdę są, to na pewno
Czekaj, zacznę strzelać bezsensownie z łuku.
znajdę te bomby, ale no, na razie owych nie widzę. Bo zapewne ich nie ma, a ty mnie okłamujesz.
Powinny być. O nie, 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 nie.
Kłamiesz.
O Boże.
Zginiesz, mówię ci.
Nie, dobra, nie, ja się zaraz wkurzę.
<laughs> Już się wkurzyłeś. Przecież będę musiał mieć do cenzury
Już, pa. Sam szukam bombek. Musimy mieć, bo miałem, gdzieś kiedyś były.
wulgaryzm. A tam szukaj sobie, tu nie ma bombek. Chyba że świąteczne to najwyżej możesz sobie wyobrazić. Bo to już jest bardziej przyjazny przedmiot.
Nie, i nawet jeszcze nie mamy demolitionista.
I co, nie ma? Miałem rację?
Tak, masz rację.
Dziękuję mi, widzisz, i po co tu było się spierać?
Dobra, to wiesz co, może tak, poczekaj na mnie, pójdziemy razem na eksplorację i musimy znaleźć bomby.
Dobrze, to jest dobry plan. A do czego ci konkretnie będą potrzebne te bomby?
Zobaczysz. Po to, żeby wywołać spadek tego.
Po to, aby promować terroryzm?
Nie, po to, żeby spadł meteoryt.
A ja miałem inne plany, tak może jakaś fajna detonacja jakiegoś fajnego budynku.
Chyba wiem, jak myślisz.
<laughs> No.
<laughs> Czekaj, co jest w tym czeście jeszcze pytanie?
Chyba czytasz w moich myślach. Nie wiem, czemu jesteś taki szybki. I czemu mi to robisz? Że mnie tak wyprzedziłeś. Jesteś bardzo nieprzyjazny. Dlaczego mnie wyprzedzasz aż tak szybko? Ja nie chcę być sam.
Bo zapomniałeś wziąć butów. A, nawet ja je mam, przepraszam bardzo.
No to o czym mówimy?
Dobra, więc ja wrócę do ciebie, ponieważ jak będziesz szedł sam, to zginiesz.
A, dlaczego tak sądzisz?
<laughs>
Dlaczego tak sądzisz?
Jak grałem ostatnio z Mr. Redem, to...
No.
O, weź sobie te buty.
To on gra lepiej ode mnie. Dobrze, nie musisz dokończyć tego.
Nie, nie, nie. On, słuchaj, tak, przywołał mi bossa i wyszedł od razu z gry.
Ej, dlaczego te buty nie działają?
Działają, popatrz. Musisz chwilę przebiec, żeby...
A, rzeczywiście, ja już nie odzywam się. To patrz, jeszcze mam taki dash normalny, normalne bieganie, jeszcze sprint taki i mam jeszcze dasha. Fajnie.
Patrz jak ja zapierdzielam.
A to wszystko dzięki tobie. O nie, twój ulubiony biom.
<laughs> A ja jak coś, to ja zszedłem tu na dół i próbowałem coś zrobić, ale nie mogę tam zejść, bo...
To wygląda jak robak.
Co?
Spójrz, tu ma zęby i tu ma taką budowę jak robak. To jest główka, no.
Aha. No nieważne.
Ważnie, to wygląda idealnie jak robak.
Chodź teraz tutaj.
Dobrze, jeżeli potrafię skakać, a podobno nauczyłem się
<laughs> Uważaj, no.
to robić.
Nie widzisz, że tu potwór leci?
Trudno, ja nie widzę potworów, ja widzę same zalety, czyli same dobre stworki.
Uważaj, bo tam jeszcze idzie takie gówienko straszne.
Ja w tym momencie widzę sobie tutaj sielankę z króliczkami.
Wiesz co, ja bym na twoim... Ja bym zwiewał. Chodź szybko, wskocz tutaj.
Dobra, idę, idę.
I teraz, że tak to nazwę, uciekamy stąd jak najszybciej.
No idę, idę, ale nie wiem.
Do dżungli nie mam zamiaru schodzić, bo też zginiemy.
Spoko, ja nie wiem, co ty tam widziałeś. Ja tam widziałem zwykłą sielankę z króliczkami. Nie wiem, czyżby masz jakieś omamy wzrokowe.
<laughs> Nie.
Ale myślę, że ktoś powinien ci dać skierowanie do psychiatryka.
Nie, ja nie widziałem tam sielanki.
Albo ewentualnie mi.
Co?
Albo ewentualnie mi. Jakim cudem mnie zabił jakiś głupi ptak?
Nie, nie, no nie, nie! Nie, no ja po prostu nie wytrzymam, no, no nie, nie! Dobra, tepnij się do mnie, masz jeszcze te wormhole?
Zabił mnie jakiś ptak czy coś? Tak, 0 przy tym mam napisane, jednak... Czy 0 to oznacza 1?
Jakie masz?
Nastaną teraz teorie spiskowe.
Tak.
Co? Już się teleportuję, tylko się tak nie ruszaj.
Chyba tak. O, dzięki, fajnie.
Dziękuję.
Teraz biegnij do mnie teraz, no zapierdzielaj, no.
Biegnę na pełnym gazie.
Czekaj, tutaj już zeszliśmy, tu nie lepiej nie wchodzić, jeszcze obydwaj zginiemy.
A to tam, gdzie byliśmy na początku.
Wiadomo przez kogo.
Jejkuś. Przez kogo?
O nie, nie, kolejne cholerstwo. Nie, dobra, wiesz co?
Jejku, pomocy. Co masz na myśli? Przez kogo niby?
Nie wiem, czy nie lepiej by było, jakbym dalej szedł sam.
Ej, dlaczego? Zepsuła mi się klawiatura przez chwilę. Ej, coś mi się psuje klawiatura.
No, to tak jak mi ostatnio myszka. Uważaj, bo cię chcę zabić.
Nie chce mnie zabić.
Skiluj się, no.
Przecież ja tu znowu widzę, że to jest zwykła sielanka z króliczkami. Nie wiem, o czym ty mówisz.
No, to chyba jednak powinieneś iść do psychiatry. <laughs> Nie, no ja widzę tutaj to, co widzę, wiesz, no.
Albo ty. Moim zdaniem diagnoza powinna być wydana przez profesjonalnego Lekarza?
Ja tu widzę czerwone bestie, którą krwiste, żądne krwi, może inaczej.
No to jesteś jakiś nienormalny.
Ja osłaniam tył, teraz ja to zabij tego i tutaj wskocz na górę. Mam nadzieję, że zaraz się ten cholerny biom skończy, bo nie wytrzymam z tobą.
Tym bardziej, że mój kanał jest family friendly, więc nie wiem, czemu ty widzisz takie rzeczy i opowiadasz takie rzeczy. Może komuś się teraz przykro zrobiło i ktoś się przestraszył tego otoczenia.
No cóż, taka gra.
Czy ja wiem?
Ja wiem. O, uwaga, uwaga, face monster cholerny.
No. Znowu zginę. O Jezu, hakierzy! Chroń mnie, plagaucie, przegięli.
Takie, że przejęli, czy nie?
Ja nawet nie mogę się skillować, co się dzieje?
Dobra, zhealuj się, no naciśnij H.
H nie działa.
A może nie masz potek?
Mam ten, bo ja siebie usłyszałem u ciebie.
No już. Ej, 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 co tu się dzieje?
Bo ja nie mam potrójnego skoku teraz.
Jakoś to dziwnie wygląda. Co?
Ja nie mam teraz potrójnego skoku, ponieważ sobie zamieniłem to.
Weź, lepiej uważaj, dobra?
Staram się uważać. Może założyłbym jednak te buty, które dają potrójny skok.
Może jednak byś wrócił do Nie, dobra, żartuję sobie.
Ty się już nie odzywaj. Kto tu w tym momencie nagrywa?
No niestety nie ja.
Miałem pokazywać siedzenie w domu? Nie sądzę. Dobra, czekaj.
Może mógłbyś to wyciąć.
Nie, no co ty.
I dziapnąłbyś się do mnie, jakbym coś znalazł.
Nie. Wtedy to by mi nie dawało frajdy, a to mi nawet daje. Czekaj, gdzie są te buty cholerne? Dobra, walić tę głupią tarczę. Nie, to mi nie daje, przecież to musi być ta potka. Dobra, szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mam potrójny skok. Co jest ze mną nie tak?
Nie wiem. Ale chodź tu na dół.
Na dół?
Tak, bo musimy iść do dungeona.
Dobrze.
Żeby znaleźć bombę.
Czyli widzę, że znowu eksploracja, penetracja.
No niestety.
Czy ja wiem, czy takie niestety?
No nie, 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 nie.
Tu nic nie ma! Nie gin, nie gin, nie gin. Zgredzie.
Czekaj, czy tu jest przejście?
Nie sądzę. No to nie jest zły dungeon.
Hem, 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 hem.
Niezła jaskinia. Gigantyczna ta jaskinia. Dobra, dobra, już, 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 spokojnie.
No tu teraz.
I teraz tam. Uwaga, raz, dwa, trzy. Wow, nie wierzę.
Masz potrójny?
No, zaopatrzyłem się w taki. Nie, tam nie skacz, nie pozwalam ci, nie da się.
A, dobra.
Nie da się.
Jeszcze, dobra, przekop się tam.
<laughs> Nie mam kilofu. Znaczy mam w ekwipunku... Dobra, nieważne, widzę, że zrobiłeś to szybciej niż ja wyjąłem kilof z ekwipunku.
No bo takie rzeczy się trzyma na tym głównym ekwipunku, człowieku.
A po co kilof jest kompletnie niepotrzebny?
No tak, bo ja wszystko robię za ciebie, no cóż.
<laughs> Ej, tutaj już się zrobiło niemiło.
Nie dziwię ci się.
Nie pozwalam na takie rzeczy.
<laughs> Nie dziwię ci się.
Ale to już ja już wiele razy przytaczałem, że jestem największym noobem, więc nie musisz mi tego jeszcze raz uświadamiać.
O, hak.
Ale jak naj...
Hak będzie można zrobić tak. Tak.
I co z tym hakiem?
Tak.
Będzie można łowić rybki? A później sprzedawać się na OLX-ie?
Nie, niestety nie, ale wyskocz stąd.
Ojejku, jakie ciemności. Ale ta muzyczka.
Nie, musimy znaleźć, nie wiem co.
Dosyć słaba muzyka. Znaczy, zdecydowanie kompozytor Koji Kondo robi zdecydowanie lepsze utwory muzyczne, jednak na pewno go nie znasz.
Idziesz?
Wiedziałem, bo nastała cisza. Jest to taki kompozytor pracujący w Nintendo. Nie dziwię się, że go nie znasz.
A, nie słuchałem cię za bardzo, no ale skupiłem się
A, ty dziękuję, że mnie szanujesz.
na tym, że raszuję bazę, no także tak to nazwę szybciej.
Raszujesz bazę?
Raszuję biom.
A.
I wszystkie, o nie, znów Crimson Ony.
Aha. Nie wiem, czy się ścięło, czy to...
Nic nie powiedziałem jak coś.
Znaczy już i tak raz jedno słowo będę mieć do wycięcia. Czy bardziej do zacenzurowania, niżeli wycięcia.
O, tego trzeba zebrać to.
Ojejku, co to za pająk jest. Jednakże jestem takim profesjonalistą, że sam sobie poradzę, nie pomagaj mi jak śmiesz.
Sorry.
Zraniłeś mnie. W sensie dosłownym, nie że w grze. Rozumiesz teraz moje intencje? Ja też chcę go zabić, ja potrafię.
Tak, to zabij sobie tamtego pająka, co tam jest na dole, a ja idę jeszcze sobie zabić jeden szajs i
Teraz zobaczycie, jakim profesjonalistą jestem.
tak.
Czy to było ironiczne, tak? Wiesz co, może jednak podziękuję za zabicia tego pająka, ponieważ lecą na mnie następne potworki.
Tak. Tam jest więcej innych pająków.
Dokładnie. A kiedy liczba mobów przekracza 2, no to ja już sobie w takiej sytuacji po prostu najzwyczajniej nie radzę.
<laughs>
Oczywiście mobów w moim pobliżu, żeby nie było. I oczywiście kiedy nie ma plagauta w pobliżu,
No tak. Co i tak odrzucać.
który by mógł mnie zbawić, niczym taki rycerz na rumaku. Choć trochę się zrobiło gejowsko.
Dobra, chodź tu na górę i musimy znaleźć.
Patrz, ja znowu dyskryminuję jakąś grupę społeczną na moich filmach. Coś ze mną jest nie tak, jeszcze później zablokują mi te filmy.
<laughs>
Nie jestem jednak taki family friendly, coś ze mną nie tak. Ale to przez to, że zacząłeś klnąć.
O, widzisz, już jest plaża.
I znowu plaża, czyli zwiedziliśmy... Zacytuję teraz...
Dobra, wiesz co, teraz ja raszuję ten i możesz się tepnąć do domu.
Dobra, czyli zwiedziliśmy świat wzdłuż i wszerz.
Albo wiesz co, jeszcze się nie tepaj, bo możliwe... A... Dobra, nieważne. Możesz się tepnąć.
No dobra, zaczekaj, może na chwilę wytnę to.
Nie ma chyba chesta żadnego. A nie, jednak jest, tylko po prostu morze jest cholernie wielkie.
Czyli tepnąć się do domu, tak?
Tak, i uwaga, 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 nie zabiło mnie! Wow! Wow!
Jejku, ale ty się tepnąłeś w tym samym momencie, co ja się teleportowałem do domu, więc...
Dobra, wiesz co, ja bym teraz był za tym, żeby...
Magiczna sprawa wręcz.
Wiesz co, ja chyba wiem, ja zmarnowałem bomby do pewnego głupiego użytku.
Zakończyć.
Teraz możesz zatrzymać odcinek i będziemy szukać bomb.
<laughs> Okej, czyli dziękujemy wam za oglądanie.
To już koniec?
Tak. Możemy jeszcze jeden nagrać, więc dziękujemy wam za oglądanie.
A, no dobra, no to pa.
Do następnych odcinków.
Pa.
No i cześć.
The other kids with their veteran, veteran, outrun me gun. All the other kids with their veteran, veteran, faster than my bullet. Do, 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 do.